Powiat sandomierski uzyskał wsparcie finansowe z środków unijnych na walkę z koronawirusem. Dzięki tym środkom wesprzemy działalność 54 jednostek, takich jak POZ-y, nasz sandomierski szpital, jednostki OSP oraz naszą sandomierską policję.
Z projektu na walkę z koronawirusem szpital dostał wsparcie w postaci 170 łóżek szpitalnych, kardiomonitorów, pulsoksymetrów, środków ochrony osobistej, pościeli. Także bardzo dziękujemy za pomoc. Bardzo jest to sprzęt przydatny w walce z koronawirusem, wspiera nas w tym działaniu.
Projekt Wsparcie Powiatu Sandomierskiego w walce z koronawirusem jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020.
Witamy w sadzie pana Jana. Janie, przed tobą zbiory, ale sprawę spisu rolnego załatwiłeś przed jesienią.
W moim gospodarstwie i w moim wieku nie ma czasu na czekanie. <laughs>
Czyli spisałeś się.
Oczywiście, przez internet. Teraz dane o mnie łączą się z innymi. Nikt mnie nie rozpozna, bo one zamienią się w liczby. Pokażą polskie rolnictwo w statystyce. Sprawdzę to. Spiszmy się, jak na rolników przystało.
Dobry wieczór, Katarzyna Kaszluga. Dziś w PROGRAM.STUDIO moim gościem jest dyrektor Urzędu Statystycznego w Kielcach Agnieszka Piotrowska-Piątek, z którą porozmawiam o dobiegającym już końca powszechnym spisie rolnym oraz o tym, co będzie, gdy poszczególni rolnicy się jednak, jak na rolników przystało, nie spiszą. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Powszechny spis rolny, jak już wspomniałam, dobiega końca. Przypomnijmy, do kiedy jest i w jaki sposób rolnicy mogą dopełnić swojego obowiązku spisania się.
Rzeczywiście, tak jak pani redaktor powiedziała, pomalutku powszechny spis rolny, runda 2020 dobiega już końca. Został nam czas do 30 listopada, bo 30 listopad to jest ostatni dzień, w którym rolnicy mogą nam przekazać dane spisowe. Ta runda spisowa jest bardzo wyjątkowa, jeśli chodzi o wielość metod, które mogą rolnicy wykorzystać, żeby właśnie przekazać dane spisowe. Po pierwsze, oczywiście mogą zrobić to w sposób elektroniczny, w sposób internetowy.
My bardzo często i bardzo tutaj intensywnie zachęcamy wszystkich rolników, aby właśnie skorzystali z samospisu internetowego, szczególnie teraz, kiedy mamy właśnie warunki pandemii. Jest to bardzo bezpieczna i wygodna forma, tak, wzięcia udziału w powszechnym spisie rolnym, ale oczywiście mamy również inne możliwości. Rolnicy mogą zadzwonić na infolinię spisową. Infolinia spisowa jest czynna codziennie, czyli od poniedziałku do niedzieli w godzinach od 8 rano do 20 pracują nasi konsultanci i tam zarówno na infolinii spisowej można dopytać, tak, o pewne kwestie na przykład techniczne czy pewne kwestie merytoryczne. Można właśnie wybrać kanał Spisz się na telefon lub też można sprawdzić naszego rachmistrza spisowego. Numer na tą infolinię jest bardzo prosty. My bardzo często na naszych mediach społecznościowych, na stronie internetowej go eksponujemy, ale powtórzę: 22 279 99 99 to jest numer infolinii w powszechnym spisie rolnym. Wreszcie rolnik może również przekazać dane spisowe w trakcie wywiadu z rachmistrzem spisowym. Nasi rachmistrze zarówno dzwonią, jak i w pewnych ograniczonych sytuacjach odwiedzają gospodarstwa rolne, które są objęte obowiązkiem spisowym. Także myślę, że tutaj każdy spis trwa 3 miesiące i jest kilka metod, także myślę, że każdy rolnik będzie mógł wybrać tą formę, która jest dopasowana do jego potrzeb, czy też do jego możliwości.
A proszę powiedzieć, czy samospis rolników cieszy się dużym powodzeniem, czy rolnicy jednak wybierają inne, bardziej tradycyjne formy?
W tym momencie, biorąc pod uwagę te formularze, tak, które do nas dotarły, to częściej niż co piąta osoba wybiera właśnie samospis internetowy. Myślę, że żyjemy w takich czasach, gdzie już wypełnianie e-wniosków, tak, wniosków elektronicznych jest dość powszechną praktyką. Stąd samospis internetowy myślę, że cieszy się dużą właśnie popularnością, bo tak jak mówię, częściej niż co piąty rolnik w naszym województwie wybrał taką formę. Tutaj wystarczy wejść na stronę Powszechnego Spisu Rolnego, czyli spisrolny.gov.pl oraz zalogować się za pomocą numeru PESEL i numeru gospodarstwa rolnego. Ten numer gospodarstwa rolnego podawaliśmy w tak zwanym liście prezesa, czyli w takim pisemnym komunikacie, który zapraszał do udziału w powszechnym spisie rolnym. To pismo wysyłaliśmy do każdego rolnika w drugiej połowie sierpnia tego roku i Również jakby taką możliwością zalogowania się do tej aplikacji jest oczywiście skorzystanie z profilu zaufanego, czy też z Krajowego Węzła Identyfikacji Elektronicznej, ale to już oczywiście są takie chyba troszeczkę trudniejsze formy. Także wystarczy wejść na tą stronę, zalogować się i otworzyć formularz internetowy. Tutaj ten formularz internetowy jest formularzem inteligentnym, czyli tak prowadzi naszego użytkownika, aby pytał tylko o te kwestie, które po prostu dotyczą danego gospodarstwa rolnego, co po prostu wynika z poprzednio zadanych pytań i otrzymanych odpowiedzi. Także myślę, że praca na tym formularzu jest w miarę tak łatwa i oczywiście jest bezpieczna. Natomiast w każdym momencie rolnik może zadzwonić na infolinię spisową, jeśli by miał problem, i tam po prostu uzyskać pomoc oraz może wrócić do tego formularza. W tym momencie, ponieważ już mamy troszeczkę, no nie ma już tak dużo czasu, prawda, do końca spisu rolnego, można wracać do formularza w ciągu 5 dni od pierwszego zalogowania się. Czyli możemy wypełnić pewne działy, tak, formularz zapamięta nasze dane, a następnie w ciągu 5 dni wrócić do tego formularza. Natomiast od 23 listopada, uprzedzam, skrócimy ten czas do 2 dni. No i rzeczą naturalną, że jeśli już ktoś będzie pracował na formularzu internetowym 30 listopada, no to musi go po prostu zamknąć 30 listopada i wysłać te dane.
Wspomniała Pani o wizycie rachmistrza, że w niektórych przypadkach to jest konieczne bądź dobrowolna wizyta wcześniej umówiona. Proszę powiedzieć, czy obecnie pomimo pandemii też rachmistrz musi nas odwiedzić i jak rozpoznać rachmistrza, żeby nie natrafić na oszusta?
Rzeczywiście wielu osobom spis rolny kojarzy się właśnie z wizytą rachmistrza terenowego. W naszym województwie pracuje około 350 rachmistrzów terenowych. Jest to grupa osób, którą bardzo starannie przeszkoliliśmy. Są to bardzo kompetentne osoby, które właśnie zbierają dane w sposób bądź telefoniczny, bądź właśnie bezpośredni w trakcie po prostu wizyty w danym gospodarstwie rolnym. W przypadku, kiedy rachmistrz dzwoni do naszego respondenta, to tutaj każdemu respondentowi pojawi się taki bardzo charakterystyczny numer, numer właśnie rachmistrza terenowego. On jest taki sam dla wszystkich rachmistrzów w całej Polsce, czyli 22 666 66 62. Jest to taka, no mówię, bardzo czytelna informacja, że dzwoni do nas właśnie rachmistrz spisowy. W przypadku, kiedy Dzwonią do naszych respondentów pracownicy Urzędu Statystycznego w Kielcach, czyli rachmistrze telefoniczni. Naszemu respondentowi pojawia się na telefonie, tak, tutaj na telefonie, na wyświetlaczu numer infolinii spisowej i jest to również jednolicie zorganizowane w całej Polsce, czyli te 3 dwójki, tak, 1 siódemka i 5 dziewiątek. Taki numer również może się pojawiać, tak jak mówię, na wyświetlaczu naszego aparatu telefonicznego. W niektórych przypadkach rachmistrze terenowi przeprowadzają wywiady bezpośrednie. No oczywiście po pierwsze w takiej sytuacji, kiedy my nie mamy do naszego respondenta numeru telefonu, a ten respondent również nie przekazał nam danych poprzez formularz elektroniczny, więc tutaj w takim przypadku odwiedzamy dane gospodarstwo rolne, ale podczas tych odwiedzin oczywiście rolnik może przekazać numer telefonu i umówić się z rachmistrzem terenowym na właśnie wywiad telefoniczny. I oczywiście tutaj w tym przypadku, jeśli nawet dojdzie do tego wywiadu bezpośredniego, to zarówno rachmistrz terenowy, jak i dany użytkownik gospodarstwa rolnego no, muszą wyrazić zgodę, tak, na taką formułę przeprowadzania spisu rolnego, bo no, żyjemy tak w czasach, kiedy właśnie no, mamy warunki pandemiczne, tak codziennie mamy duże wskaźniki zachorowań, stąd zwracamy na to uwagę, że tutaj ta wola, tak, i zgoda naszego respondenta jest bardzo dla nas istotna, ale też wiemy, że no, niektórzy rolnicy oczekują tak wizyty takiej bezpośredniej rachmistrza terenowego, zgadzają się na nią. Wówczas oczywiście rachmistrz stosuje środki ochrony osobistej. Także myślę, że nasi respondenci absolutnie nie mają się czego obawiać.
Ma też może legitymację
Tak, tak, dokładnie.
do okazania?
Ma identyfikator rachmistrza spisowego, identyfikator, który zawiera zdjęcie rachmistrza, jego imię, nazwisko, tak, oraz no, informację, że jest to właśnie rachmistrz na terenie województwa świętokrzyskiego. Poza tym zwracam również taką, może powiem o tym, pani redaktor, że rachmistrze byli rekrutowani z terenu danej gminy. Zatem są to osoby, które prawdopodobnie są znane w danym środowisku, w danej społeczności lokalnej, więc myślę, że tutaj absolutnie nie ma się czego obawiać, ale jeśli ktoś miałby taką obawę, to oczywiście może zadzwonić na infolinię spisową, tak, i sprawdzić, czy rzeczywiście ta osoba, która do niego, tak, zapukała, przyszła, jest rachmistrzem terenowym. Również na stronie internetowej Głównego Urzędu Statystycznego jest aplikacja Sprawdź rachmistrza terenowego i tam również możemy takiego sprawdzenia dokonać, tudzież zadzwonić na przykład do naszego urzędu w Kielcach lub do swojego urzędu gminy. W każdej gminie funkcjonuje gminne biuro spisowe i tam Państwo doskonale wiedzą, są zorientowani, jacy rachmistrze pracują na terenie danej gminy.
A proszę powiedzieć, o jakie dane Państwo pytacie przy spisie?
Formularz spisowy składa się z 11 działów, przy czym nie wszystkie działy oczywiście dotyczą wszystkich gospodarstw rolnych, ponieważ są takie działy, na przykład dział 11, chów i hodowla ryb, które dotyczą prawdopodobnie niewielu, tak, niewielu gospodarstw rolnych, czyli tak jak mówię, w zależności od rodzaju prowadzonej działalności rolniczej, czy to jest produkcja roślinna, czy to jest produkcja zwierzęca, no to nie wszystkie właśnie to nie wszystkie pola, tak, to nie wszystkie informacje będą dotyczyły po prostu danego gospodarstwa rolnego. Pytamy oczywiście o zasiewy, tak, o powierzchnię gruntu, o to, jakie zwierzęta tak, w danym gospodarstwie rolnym są hodowane. Pytamy o wyposażenie, czyli o stan budynków rolniczych, o liczbę na przykład ciągników rolniczych. Pytamy również o sposób nawożenia, o to, jakie są wykorzystywane nawozy w danym gospodarstwie rolnym. Jeden z działów dotyczy również aktywności ekonomicznej danego użytkownika gospodarstwa rolnego, ale tutaj, pani redaktor i proszę państwa, absolutnie nie pytamy o wysokość dochodów, tak, danego rolnika, tylko pytamy o taki szacunkowy odsetek, jaki ta praca, tak, w danym gospodarstwie rolnym, jaki procentowo stanowi udział w tym budżecie domowym danego gospodarstwa rolnego. Także tutaj z praktyki już wiemy, że niektóre wywiady trwają, tak, czy wypełnianie tego formularza, o którym rozmawiałyśmy, że trwa to 15 minut, ale czasami również w przypadku gospodarstw, które mają dużo upraw, tak, dużo zwierząt, no, wywiad czy też wypełnianie formularza może potrwać 30 bądź 40 minut.
A dla każdego rolnika czas to pieniądz, więc im krócej, im szybciej się spiszą, tym lepiej.
Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę.
Proszę powiedzieć jeszcze, promujecie ten spis rolny wszędzie, gdzie się tylko da. Często organizujecie również konkursy. I właśnie, co na temat tych konkursów może Pani teraz powiedzieć? Jakie atrakcyjne nagrody czekają?
Rzeczywiście takim chyba właśnie atrybutem tej rundy spisowej jest to, że bardzo dużo mówimy o powszechnym spisie rolnym, bardzo zachęcamy, tak popularyzujemy ideę spisu rolnego, bo jest to bardzo ważne badanie, takie badanie, które statystyka publiczna przeprowadza raz na 10 lat. I jest to badanie unikalne zarówno ze względu na zakres, tak, bo dotyczy ono wszystkich gospodarstw rolnych, które spełniają jakby definicję gospodarstwa rolnego. No i pytamy o takie informacje, które później dadzą nam taki całościowy obraz polskiego rolnictwa, a które no, z drugiej strony musimy również raportować do Eurostatu, czyli do Urzędu Statystycznego Komisji Europejskiej. Każdy kraj musi przeprowadzić spis rolny, a potem w odpowiednim czasie przekazać w formule zagregowanej właśnie dane, które uzyskaliśmy w trakcie spisu rolnego. Więc zależy nam na tym, aby nasi respondenci podchodzili bardzo życzliwie, no i ze zrozumieniem, tak, dla idei i dla celu powszechnego spisu rolnego. Stąd bardzo mocno promujemy w mediach, mówimy tak o spisie rolnym, ale również no, mamy specjalne akcje właśnie przeznaczone dla naszych respondentów. Co tydzień są weekendowe konkursy spisowe, które ogłaszamy na stronie Urzędu Statystycznego w Kielcach. Dla pierwszych 15 osób w każdym tygodniu mamy bardzo atrakcyjne nagrody. Również funkcjonuje taka bardzo duża akcja ogólnopolska, Loteria Powszechnego Spisu Rolnego. Ci rolnicy, którzy przekażą dane w formie samospisu, mogą wygenerować sobie kod i wziąć i później go zarejestrować w tej loterii. Przed nami jest jeszcze jedno losowanie 23 listopada do wygrania 20 laptopów. Odbyły się już dwa losowania w tej loterii Powszechnego Spisu Rolnego, także tutaj bardzo serdecznie zachęcam Państwa, którzy nas słuchają, do tego, aby właśnie jeśli wzięli udział w samospisie, bądź jeszcze wezmą udział w tym samospisie, aby wygenerować ten kod, zgłosić się do tej loterii, bo być może szczęście się do Państwa uśmiechnie i będzie taki bardzo miły i będzie taka bardzo miła i konkretna pamiątka po powszechnym spisie rolnym 2020. Wreszcie też, pani redaktor, jest taka bardzo, myślę, pożyteczna i bardzo fajna akcja. Prezes Głównego Urzędu Statystycznego, pan dr Dominik Rozkrut, w każdym województwie ogłosił konkurs na najlepiej samospisaną gminę w każdym województwie. Dla pięciu gmin, które uzyskają najlepsze wyniki w samospisie, mamy bardzo atrakcyjne nagrody w postaci komputerów, laptopów, sprzętu elektronicznego, więc tutaj bardzo mówię i zachęcamy mieszkańców, bo mogą przyczynić się do tego, aby ich gmina właśnie otrzymała od nas taki sprzęt elektroniczny, sprzęt komputerowy.
I zachęcamy oczywiście gminne biura spisowe do tego, aby zachęcały swoich mieszkańców do samospisu, bo myślę, że warto.
I się opłaca.
I się opłaca, dokładnie.
A jak wypadamy na tle innych województw, powiatów? Może zapytam o powiat sandomierski, bo, że tak powiem, tutaj jesteśmy i nas to najbardziej interesuje.
Pani redaktor, biorąc pod uwagę upływ czasu, myślę, że realizacja w naszym województwie wypada bardzo dobrze. Już ponad 75% użytkowników gospodarstw rolnych, którzy są objęci obowiązkiem spisowym, przekazało nam swoje dane, także aczkolwiek tutaj pewnie zadziała właśnie taki troszeczkę takie nasze przyzwyczajenie, że te obowiązki sobie odkładamy na sam koniec, tak? A ja ciągle właśnie apeluję, my ciągle apelujemy, że proszę Państwa, proszę nie odkładać, tak? Proszę wziąć udział, wypełnić formularz na stronie internetowej, bądź na przykład zadzwonić na infolinię spisową, bądź na przykład właśnie udzielić informacji rachmistrzowi, który do Państwa zadzwoni. Natomiast biorąc pod uwagę tutaj już nasze województwo, no to tak troszkę powiem niestety, powiat sandomierski, jeśli chodzi o tą realizację, wypada najsłabiej. Tutaj mamy najmniejszy odsetek spisanych gospodarstw rolnych, więc serdecznie Państwa tutaj zachęcamy, tak uczulamy wszystkich widzów telewizji Sandomierz, aby po naszym programie po prostu tak, czy usiedli przed ekranem komputera, czy zadzwonili, bo jest jeszcze czas na infolinię spisową, a codziennie nasi konsultanci do godziny 20 pracują.
Przypomnijmy tak na sam koniec naszej rozmowy, że spis rolny jest obowiązkowy. I co, jeżeli dany rolnik się nie spisze?
Tak, udział w spisie rolnym jest obowiązkowy, czyli tutaj ustawa o statystyce publicznej, ustawa o powszechnym spisie rolnym mówi o tym, że nie można odmówić wzięcia udziału w spisie. Natomiast jeśli takie odmowy się zdarzą, w poprzednim spisie rolnym nie było takiej sytuacji w naszym województwie, więc ja ciągle powtarzam, że mamy nadzieję, że jest tyle metod, że spis tak długo trwa, że każdy będzie, no mówię, zdąży przekazać dane spisowe. Natomiast jeśli się tak zdarzyło, że właśnie ktoś odmówi na przykład wzięcia udziału w spisie rachmistrzowi terenowemu, no to wówczas musimy uruchomić tak zwaną procedurę odmowy. To będziemy jeszcze zachęcać tego naszego respondenta do tego, aby jednak się spisał, bo jeśli się nie spisze, no to grozi mu sankcja w postaci kary grzywny.
A ile taka grzywna kosztuje?
O wysokości tej kary decyduje sąd, czyli po prostu, no niestety takie osoby czeka również postępowanie sądowe. Myślę, że po prostu tego naprawdę można uniknąć, że każdy ma, mówię, tyle możliwości i tak długo spis rolny trwa, że każdy zdąży przekazać nam dane i absolutnie nie będzie żadnych tutaj takich nieprzyjemnych procedur i postępowań.
Czyli pod PROGRAM.STUDIO każdy rolnik wyciąga laptopa, wyciąga telefon i dzwoni.
Dokładnie tak. Szanowni Państwo, czekamy na Państwa formularze spisowe. Tak jak rozmówiłyśmy, no, w powiecie sandomierskim jeszcze jest duży potencjał rolników, którzy nam nie przekazali tych danych, czyli nie czekajmy do ostatniej chwili, po prostu spełnijmy ten obowiązek dzisiaj bądź jutro.
Dziękuję Pani bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również Pani redaktor, pozdrawiam Państwa serdecznie.
Państwu również dziękuję za uwagę, a na następny PROGRAM.STUDIO zapraszam już w najbliższy piątek.